Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na misję trzynastą w Twierdzy Krzyżowiec, Żar Pustyni. E, jedziemy, no bo okej, to jest też mała mapka z tego co widzę. No i ja tu nawet nie jestem w stanie składu zapasów za bardzo dostawić.
Twoja popularność
Ale co jestem w stanie zrobić? Kurczę, albo i nie. Oni są strasznie blisko. Ej. O w mordę. O w mordę. Eee... Okej. Spichlerz. No wiecie co? Tu trzeba będzie coś czuję.
Zawsze gotowi.
Szybko atako... O nie.
Do Jesteśmy atakowani.
Lwy.
Was.
Lwy atakują, panie.
Tak? Wyruszamy.
Co tu zrobić? Mam cztery tysiące złota. Czy nie lepiej byłoby od razu postawić to, zwerbować jak najwięcej się da konnych łuczników i dojechać ich? Ich obu na raz? To ryzykowne strasznie, ale... No patrzcie, oni już do mnie strzelają. Dobra, wiecie co?
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Postawię jeszcze za ten czas sklepik. Bo nie mam... Znaczy, o, nie mam chyba wyjścia innego.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
الحصان سريع. سموكم. هدفنا واضح. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
نحن خيولنا جاهزة.
Ej. Czy to będzie pierwsza misja, w której polegnę? Dobre pytanie. Może jednak nie, może jednak zrobić to inaczej. Sam nie wiem, naprawdę. Czy ja jestem w stanie... Nie, tu wieżyczki nie postawię w żadnym miejscu. Tu jestem w stanie postawić wieżyczkę. Ja nie wiem, czy ja wygram przez dojazd, nie?
Łucznicy w gotowości.
سموكم. سموكم.
Więc może jednak się wstrzymać.
هلم نذهب.
O kurde.
الحصان سريع. سموكم.
O kurde.
اقتلهم جميعا. اركب مثل الريح.
Wiadomość od kalifa.
Muszę sprzedać całe żarcie.
الفرس تعدو.
Orzesz w mordę.
سنقوم بذلك. نعم.
Na górę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, سنقوم بذلك.
Ser.
Na górę. Procarze da- zadają spore obrażenia opancerzonym celom jednak.
خيولنا جاهزة. كما ترغب. الحصان سريع.
No jaja, po prostu jaja.
بأمرك. الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Nie wiem, czy dobrze robię, kurczę.
سموكم. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Ale ja w dalszym ciągu chyba bym zaryzykował tą ofensywę.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
نحن خيولنا جاهزة.
Zrobić tak z pięćdziesięciu konnych łuczników. Ognia, ognia. Nie.
الحصان سريع. حالا. لنصرك. بأمرك. الفرس تعدو.
Jak jednego chociaż zniszczę, to już będzie można jakoś normalnie w miarę walczyć.
حصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
سموكم. لا من أسرع.
Ależ te małe mapki są po prostu szalone.
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu!
Chyba dostawię tu jakieś studnie jednak. Bo mi tu niszczą wszystko. Gdzie są studnie? Kurde. Ej. Poszukiwanie studni, proszę czekać. Tu są, dobra. Okej.
نحن أبطال.
O.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
خيولنا جاهزة. بأمركم. اركب مثل الريح.
Podjedźmy. Podjedźmy z tej strony. Dobra, dobra, dobra.
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię spod murów mojego zamku!
I nie mam złota.
مستحيل. خيولنا جاهزة. الفرس تعدو. سننتصر. الحصان سريع. بأمركم. ننتظر. نحن أبطال.
Nie, nie, nie.
لا من خيولنا جاهزة.
No dobra, tylko teraz muszę czymś zabić jeszcze tego.
هدفنا واضح. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Nie wiem, czy to <laughs> dobrze robię, czy to nie jest jakaś totalna głupota. Naprawdę, nie mam pojęcia.
Wiadomość od kalifa.
Spróbujmy tu procarzami wbić jeszcze.
Usuń swoją armię spod murów mojego zamku!
اركب مثل الريح. اقتلهم جميعا.
No jedyna opcja, jaką teraz widzę, to ich nękać cały czas ostrzałem, nie?
الفرس تعدو. لا من أسرع.
ما هو رهانك؟
بدون مشكلة. بأمرك.
Dobra. Złota cały czas brak. Na czym tu zrobić armię? Ludzie. Na żelazie? Okej, okej, w porządku. Dobra, to jest jakiś pomysł. Tylko że ja nie mam złota w ogóle w tym momencie.
سموكم. مستحيل. اركب مثل الريح.
Ajajaj. No niezłe jaja, kurczę. Tu kamień można by teoretycznie wydobywać.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Ale ja nawet za bardzo drewna nie kupię teraz. Oj, oj, oj.
Potrzebujemy więcej
Ciężka sprawa.
ننتظر.
drewna.
الفرس تعدو. لا من أسرع.
Dawajcie tędy wjedźcie.
اركب مثل الريح.
Wystrzelać to.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
الشهاب تحلق. سننتصر.
Dobra, to ostatecznie może nie jest takie głupie, bo gościowi nic nie działa, ci moi łucznicy tutaj i, i procarze. Oni tu koszą całkiem nieźle. Mamy żarcie, które potencjalnie możemy sprzedawać i które no będę musiał sprzedawać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Mm, sprzedam też kamień, bo na razie nie sądzę, żebym go potrzebował.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
I zaczniemy budować budynki tego typu.
Za mało drewna, mój panie.
Za mało drewna. Więc kupmy to drewno, bo my tutaj chyba nigdzie go nie wydobędziemy.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra. Domek, drewna nie, nie tego. Musimy więcej drewna kupić. Postawić z jeden domek chociaż.
نحن أبطال. الفرس تعدو.
Dobra, ale chyba to mamy. Chyba jednak moja taktyka okazała się skuteczna.
خيولنا جاهزة.
Rzecz w tym, że musimy teraz przejechać
لا من أسرع.
tu na drugą stronę i wyczyścić, wyczyścić ten zamek, bo oni tu cały czas coś noszą, jakieś drewno.
اركب مثل الريح. الحصان سريع.
Więc gdzieś drewno musi być.
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię spod murów mojego zamku.
Nie, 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 nie zamierzam usuwać mojej armii skądkolwiek. Stawiamy to i teraz tylko trzeba kupić jakiś kamień na baraki i jesteśmy w domu.
بأمرك. سموكم.
Myślę, że to mamy, myślę, że to mamy, ludziska. Weźmiemy włóczników i spróbujemy poniszczyć te budynki, które wydobywają żarcie i
Powiedz tylko, co mamy zrobić. To pestka.
Prosta sprawa.
podostawiać swoje budynki. Dobra, myślę, że to rzeczywiście mamy.
ثم ننتظر.
Nie no, konni łucznicy są O P, no. Patrzcie, jeszcze może zabijemy tego typa tymi łucznikami konnymi. Jest taka szansa, wydaje mi się. Tutaj ci czterej procarze, oni skutecznie utrudniają gościowi wydobycie czegokolwiek.
سنقوم بذلك.
Mamy, zaczynamy mieć zbrojnych wreszcie, więc chyba ostatecznie wygraliśmy.
Nie masz wystarczającej ilości.
نحن أبطال.
Mimo że było, ale to było, to po prostu był loteria, nie? Mogłem to totalnie przegrać.
O, to pestka. Możesz na nas liczyć.
Prosta sprawa.
Mogłem to całkowicie, totalnie przegrać.
Dokąd idziemy?
Niszczymy dalej. I sami dosta-, o nie.
Nie ma sprawy.
Wiadomość od kalifa.
Pilnuj swoich pleców, rycerzu, pilnuj pleców!
Czyli skurczybyk coś tam jeszcze wydobywa. Na szczęście nie ma kamienia, żeby dokończyć twierdzę, nie?
Dokąd tym razem?
I to jest w jakimś tam sensie na pewno pozytywne zjawisko.
To pestka.
Nie pamiętam, o tutaj się stawiało te studnie, no więc dostawimy jeszcze jedną.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Prosta sprawa.
I oczywiście in...
Za mało drewna, mój panie.
drewna nie mamy, no. Dobra, dobra, na luzie, na luzie. Na luzie. Teraz w, ty, w tej chwili to już jest naprawdę na totalnym luzie, ale był to moment taki stresujący.
Jesteśmy atak.
O,
الحصان سريع.
Patrzcie, on już nie ma... Ja jestem w stanie to wygrać samymi konnymi, coś czuję.
Kupimy piętnaście kamienia.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Nie mam złota. E, więc sprzedamy żarcie. Kupimy te brakujące pięć kamienia. I postawimy wreszcie baraki. Tylko gdzie? Tu, okej. Ale <laughs> zapomniałem, że do zbrojnych też potrzebujemy złota, no jasne. Ale to już nie jest taki duży problem. Gość już nie ma pół H P, więc on jest porobiony. Tego drugiego też wykończymy, myślę.
Możesz na nas liczyć.
Likwidujemy tą tutaj produkcję. Stawiamy własną. Myślę, że tutaj też dzięki żarciu się przede wszystkim wzbogacimy.
Dokąd to pestka?
Moglibyśmy nawet zacząć robić pancerze i je sprzedawać. Więc no już w tym momencie, nawet jakby się jakaś sytuacja, sytuacja skomplikowała, to jesteśmy w domu.
Prosta sprawa. Dokąd tym razem? Nie ma sprawy.
Potrzeba drewna.
Okej, no nie mamy drewna, ale to kupimy trochę. I rzeczywiście dost...
Jesteśmy atakowani.
O, kurczę, zawsze klikam tym prawym. To, to jest yy, nawyk, który nabrałem z War Selection.
Nie można tutaj tego zbudować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
On jest niewłaściwy, szczerze mówiąc. <laughs> Patrzcie, w ogóle całe zielone tutaj zajęte.
سموكم.
No tak, on już ma y, żółte życie. To jest nawyk z War Selection i on nie do końca właśnie jest właściwy. W StarCrafcie też jest taki nieco problematyczny, że tak, że tak powiem.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No dobra, no, a mamy zero chłopów dostępnych, więc no trzeba jakiś jeszcze jeden chyba domek dostawić. Szczególnie, że tego żarcia mamy pod dostatkiem.
ننتظر.
No świetna mapka, naprawdę uwielbiam takie ciężkie mapy. Bardzo lubię, jak są problemy, bo jak dotąd nie mieliśmy tak naprawdę w żadnym scenariuszu większego problemu. Jeden, tam gdzie przez rzekę trzech skorpionów było chyba i gdzie przez rzekę przełazili, no to było w pewnym momencie ciężko, ale to nie było tak ciężko, że o kurczę, już może nie wygramy, tylko to było tak ciężko na zasadzie...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
E, ta, ta misja była taka upierdliwa, nie? Cały czas gdzieś mnie atakowali, cisnęli, trzeba było się wycofywać, odbudowywać wieżyczki, coś tam, coś tam. Nie było blisko do przegranej, a tutaj do przegranej było wbrew pozorom bardzo, bardzo blisko. Gdyby ci konni łucznicy nie wygrali gry, no ja liczyłem na to, że wygrają i się nie przeliczyłem.
خيولنا جاهزة.
czterdziestu dwóch łuczników, tam było ich pewnie około sześćdziesięciu.
Pozdrawiamy cię!
No, no i tak, no i tak.
الحصان سريع.
To żelazo też uratowało trochę sytuację, bo jak zrobiłem te dwa, no to mogłem chociażby to żelazo sprzedawać, nie?
بأمرك.
W razie potrzeby. Okej, no ten gość tutaj zginie od konnych łuczników i damy mu zginąć od tych
Jesteśmy
Potrzeba
konnych łuczników.
gotowi!
nam nowych rekrutów, sir.
Niech sobie łucznicy wygrają jakąś jedną gierkę chociaż, nie? Żarcia mamy dużo. Ale mega fajna mapka, mega fajna mapka.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To też, ten odcinek też będzie walczył o tytuł najkrótszego odcinka hi- w historii Galzag Gaming chyba.
Jesteśmy gotowi! Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
No i resztę dokończą tutaj zbrojni.
Czekamy na rozkazy! Służyć, sir. Pozdrawiamy cię!
Myślę, że dwunastu da radę.
Naprzód!
Ten jeszcze się trzyma dzielnie. Kalif Skorpion. Ale już niedługo. Czy ja tu coś jeszcze dostawię?
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
No nawet bym mógł dostawić, tylko drewna nie mam. Ale myślę, że ta mapka jednak będzie troszeczkę większa. No to mnie zaskoczyło.
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny! Z daleka powiedziałem!
Najgorzej jak zrobi tu jakiegoś choćby jednego podpalacza. Nie wiem, czy go będzie stać na niego, no ale jest chyba taka szansa. On, patrzcie, ten już wszystko burzy po kolei, bo nie stać go na nic, ale no to niewiele zmieni. O, wieżyczki postawił skubany.
Mój panie! Wdeptać!
No ale jakbyśmy zwlekali przez chwilę
Wiadomość od kalifa.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny!
dłużej, to on miałby już... Bo kalif się rozbudowuje właśnie tak, że on ma...
Z daleka powiedziałem!
نحن أبطال.
Żyję, aby ci służyć.
No i pozamiatane.
الفرس تعدو.
Że on stawia te mury i wysokie wieżyczki.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
Jeżeli dalibyśmy im się zamurować, to by było totalne G G. No nie, nie, nie byłbym się w stanie tutaj wbić. Jak on by e, poustawiał na tych wieżyczkach jeszcze, kurczę, tych gości podpalaczy, nie byłoby szans,
Wykażcie się męstwem. Jesteśmy atakowani. Zdobyliśmy zamek.
Wiadomość od kalifa.
żebym ja się przez to przebił.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
Świetna mapka, bardzo mi się podobała. Było blisko przegranej, ale na szczęście wybór dobrej taktyki.
Zwycięstwo!
Na konnych łucznikach. Dobre spożytkowanie złota to też w sumie istotne. Ja tutaj praktycznie nic nie wyda, na nic innego nie wydam złota poza tymi nieszczęsnymi łucznikami konnymi. I to tutaj uratowało sytuację. Kolejny scenariusz, kraj Arabów. No i tutaj będzie ciekawiej, patrzcie. Ja walczę w sojuszu z Wieprzem przeciwko Saladynowi, Kalifowi i Sułtanowi. Gdzie Saladyn jest na samym końcu, sułtan będzie najbliżej, nie, kalif będzie najbliżej nas, więc jego przypuszczam, że spróbujemy zlikwidować w miarę szybko. Chociaż mamy równą ilość złota, więc to może być problematyczne, w zależności od tego, ile będziemy mieli surowców na początek. Jeżeli będziemy w stanie posprzedawać jakieś rzeczy, to może spróbuję szybko do, dojechać kalifa i później zabierzemy się za tych dwóch ostatnich tak bardziej powoli, systematycznie. Tak czy inaczej, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Czołem!